Freestyle. Wbijam dziś do szkoły, myślę o matematyce i prawa De Morgana, o tym będzie na logice. Gdy delta jest dodatnia, wszyscy wokół biją brawa, teraz zacznie się zabawa. Sinus i cosinus do dowolnego kąta, zaraz po tym obliczę, jaka rombu jest przekątna. Oto całka jest, a zaraz za nią niewiadoma. Teraz pora na wycinek z koła. Jaki spoko, trzymamy poziom. Liczysz to, hej, ja liczę to, hej! Mati spoko, trzymamy poziom. Brak błędów! Zero! Brak pomyłek! Zero! Nasze życie to matematyka jest! Opa, Mat Freestyle! Mat Freestyle! Mat Freestyle!
Połóż mu się pod nogami.
Hej, sexy lady! Opa, Mat Freestyle!
Z tego co wiem, to pomiędzy nogami to powinien być chłopak dziewczyna, a nie dziewczyna chłopakiem.
Dziękujemy bardzo.
Światu zagrażają różne kalkulatory i inne komputery. W czasach, kiedy uczniowie nie potrafią dzielić pisemnie, do naszego świata przybywa Turbo Matmo Man! Wielkie brawa!
Turbo Matmo Man. Dzięki niemu każdy uczeń bez problemu rozwiąże każde zadanie matematyczne.
Dzięki mnie. Nasz Turbo Matmo Man wyposażony jest w aerodynamiczne rajstopy oraz nieobliczalną czapkę.
Niestety jest on bardzo zajęty.
Jeszcze coś? Niestety jest on bardzo zajęty ratowaniem naszego świata, dlatego...
Franek, Turbo Matmomenie, napłyniesz mu skały! Niestety Franek jest bardzo zajęty, musi ratować świat, pomagać uczniom obliczać matematykę. Pędź mu! Pędź, uciekaj! W tym momencie będziemy reprezentować naszego zajętego superbohatera.
To są naprężone muskały. Nawet dwie. Brawo dla pana profesora.